Ziomki online, dym w ekranie, chat jak korytarz w bramie. Roleplay, skiny, nowe dramy. Każdy tu zakłada maski, gramy. Miłość w D M-ach, serca w logach, przyjaźń mi w nikach, prawda w dialogach. Hype, hype, hype na serwerze. Ty i ja w tej jednej wersji. Miłość wśród gangów na respie. Serce mi bije w twojej sesji. Hype, hype, hype na serwerze. Nocą nam lecą levele. Gangi, syndykat, całe te sfery. A ja chcę tylko ciebie, nie kariery. Policja w czacie, syreny w głowie. Pogoń za nami w każdej opowie. Narkotyki, wątka, w kodzie pakiety. Strzelanie w misjach, mówimy, że żarty. Gangi uliczne przeniesione w piksele. Tutaj się tworzą osiedla i cele. Mówisz wyloguj, zostanę z tobą. Prawda przesiąka między zbroją. Spędzony czas na serwerze zmienia znajomych w żelazne przymierze. Hype, hype, hype na serwerze. Ty i ja w tej jednej wersji. Miłość wśród gangów na respie. Serce mi bije w twojej sesji. Hype, hype, hype na serwerze. Nocą nam lecą levele. Gangi, syndykat, całe te sfery. A ja chcę tylko ciebie, nie kariery.